Hej, z tej strony Madziof, wasz spec od mierzenia ubrań w internecie. Dzisiaj zapraszam na film z mierzeniem ubrań z Bonprixa. Będą spodnie, będą rzeczy takie bardziej luźne, wygodne po domu, sportowe. Mam też spodnie w kratkę, które nie najgorzej leżą, muszę przyznać. Linki do wszystkiego, co pokazuję tutaj, znajdziecie w opisie pod filmem, a ja już nie przedłużam i lecimy. Zaczniemy od nie najlepszego wyboru, niestety. To, co mam na sobie, brązowa bluzeczka long sleeve. Zajarałam się dalej na ten kolor brązowy i dalej mam w planie testowanie koloru brązowego. I z drugiej strony też stwierdziłam, że brakuje mi właśnie rzeczy gładkich z długim rękawem. Mam marynarki w kratkę, mam marynarki w panterkę, no i pasowałoby coś gładkiego pod spód ubrać, a ja nie mam. Ja mam wzory, wszystko wzorzyste, czy koszula we wzory, czy bluzki we wzory, no dalej po prostu jestem w tym temacie, więc zapragnęłam czegoś gładkiego, no i ta koszulka mi się bardzo spodobała. I po kolei mam na sobie rozmiar 52 przez 54, długi rękaw, zobaczcie, ona tutaj fajnie wykończona takimi kremowymi wstawkami i przy rękawach, i przy dekolcie, i na dole. Niestety jest na mnie za mała, jest tak obcisła, tak jakbym miała na sobie rozmiar jakiś, nie wiem, 46, takie mam wrażenie. Dodatkowo materiał jest bawełniany, ale nie do końca mocno rozciągliwy. No nie no, rozmiar jest po prostu za mały, no 52 przez 54, serio. Więc zobaczcie, tutaj od razu widać na rękawie. Oczywiście, że takie bluzki powinny być bardziej dopasowane i obcisłe, no ale nie aż tak. Ładnie wykończona pod dekoltem, tutaj pod szyją, dopasowana, za krótka zdecydowanie. Sięga mi ponad pępek, więc ja, no to już jest długość za krótka. Zdecydowanie. Ja też takie krótsze sweterki sobie zostawiam, krótsze bluzeczki sobie zostawiam do szerszych spodni, no żeby to ładnie jakoś wyglądało, żeby te proporcje były, no ale bez przesady. Ja tutaj crop topów absolutnie <laughs> nie akceptuję w swoich stylizacjach. No i tak, kolor bardzo ładny. Muszę przyznać, że zaczynam się przekonywać do tego brązu i to jest taka kawa latte, może wy troszeczkę inaczej to będziecie widzieć. Ale jest ten brąz nie taki mocny, tylko taki właśnie rozmącony, taki właśnie czekolada mleczna, coś w ten deseń, tak wam tutaj opowiem. No ale jest bardzo, bardzo obcisły tutaj w rękach, aż czuję po prostu, one za chwilę wybuchną. W biuście to samo, no jest ta koszulka za mała. Bardzo się właśnie na nią napaliłam, bardzo mi się spodobała, no ale kto to widział? To absolutnie nie jest rozmiar 52 przez 54. Rozumiem to dopasowanie, No ale bez przesady, bez przesady. Wydaje mi się, że powinna być lekko luźniejsza, ewentualnie jak ktoś chce coś bardziej dopasowanego, to bierze sobie rozmiar mniejszy. No zdecydowanie nie. No i rozmiaru większego już nie ma do wyboru, więc jak będziecie zamawiać, jak się natkniecie, bo była jeszcze w kolorze czarnym, też fajnie wyglądała z tymi wstawkami tutaj, no to bierzcie sobie rozmiar większy, no bo jest za mała, a szkoda, a szkoda. Kolejna rzecz, którą sobie zamówiłam, to są czarne poszerzane leginsy, rozmiar 48 przez 50 i one są takie bardzo, bardzo sportowe, ale z bawełny. Wiecie, że ja bardzo lubię właśnie bawełniane materiały i one są czarne, są z bawełny, są ultra, ultra rozciągliwe i tutaj z przodu mają taki paseczek żółty, taką wstawkę, zobaczcie z przodu, taką właśnie sportową i tam na jakieś ćwiczenia i po domu, wiecie o co chodzi, no wygoda, wygoda, jeszcze raz wygoda, no i one mają szeroką nogawkę, bardzo to doceniam, bardzo to fajnie wygląda, tutaj u góry są dopasowane, na dole się lekko rozszerzają, no fajnie to wygląda. No ale jak to zwykle w Bonprixie bywa, no są stany średnie. Ja lubię sobie wyciągnąć te portki wyżej, lubię po prostu, żeby mi nie spadały z tyłka. Myślę, że to nie jest jakieś duże wymaganie, a niestety no w Bonprixie tak jest, że te stany są średnie, dlatego tutaj jest to ryzyko. No i tutaj też cały czas mam wrażenie, że muszę je podciągnąć wyżej, a jak je podciągnę wyżej, to wiecie co jest. Wiecie co jest? Wielbłąd jest. No i tak się nad nimi zastanawiam. Tutaj ta jakby gumeczki w pasie nie ma, bo one są tak wykończone właśnie tym materiałem, który też jest rozciągliwy. No ta żółta wstawka taka fajna, sportowa i ja bym sobie je właśnie zostawiła w ramach siedzenia w domu, <laughs> w ramach outfitu domowego. Bardzo, bardzo wygodne i wydaje mi się, że ładnie leżą. Oprócz tego, no nie wiem, zastanawiam się właśnie nad tym stanem, czy on jest wystarczający, czy on jest niewystarczający. Będziecie widzieć na przebitkach, jak to wygląda. W każdym razie są bardzo przyjemne i tak się zastanawiałam właśnie, żeby zamówić coś innego niż zwykłe leginsy. Bo wiem, że w Bonprixie zwykłe leginsy są świetne zawsze. Zwykłe czarne, bawełniane leginsy są świetne, więc tak zapragnęłam czegoś innego i właśnie zamówiłam te sportowe, żeby przetestować. Kolejne spodnie po domu, które zamówiłam, to był dwupak i mam je w rozmiarze 48 przez 50. Ja ten mój dół mam w mniejszym rozmiarze, to tak Was informuję. Góra to właśnie zazwyczaj 52 przez 54. Jak widać nie zawsze. Dół to jest zazwyczaj 50, więc mam tutaj rozmiar 48 przez 50 i one są dobre. Mają gumkę w pasie, tu jest wersja szara akurat, gumkę w pasie, troczki do zawiązania, z boku taki lampas, są długie, szerokie, do samego dołu, bez gumek na dole, co też fajnie wygląda, więc są takie podomowe, szerokie i drugie są czarne właśnie, to był dwupak też z takim jednym lampasem, bez szału.
Bez szaleństw tym razem, bez trzech lampasów, tak po prostu delikatnie, sportowo i są po prostu bawełniane, także fajnie. I tutaj też mam taki mały problem odnośnie tego, czy stan nie jest zbyt niski. A bo ja je sobie ubiorę, ściągnę sobie tutaj tymi troczkami i co? I czy one mi nie zlecą z tyłka? Bo tutaj mówiłam, u mnie musi być ultra wysoki stan, dlatego że wszystko musi się zmieścić. Cały brzuszek się musi zmieścić, absolutnie. Nic nie może po prostu wystawać, nic nie może się wylewać, już się nauczyłam. Wysoki stan zostaje absolutnie, żadne tam biodrówki. I zarówno jeśli chodzi o wygodne spodnie, jak i po prostu dżinsy, jak i każde inne, więc taki zestaw, taki secik, jak szukacie czegoś po domu, jeżeli macie podziurawione dresiory, jeżeli macie powyciągane dresiory, jak to mama mówi, wygniecione kolana, wygnieciony kuper, to fajne naprawdę dresiki możecie znaleźć w Bonprixie. Także ja się na tym skupiłam przy tym zamówieniu, bo ostatnio mi mówiłyście, sprawdź co tam fajnego nowego w Bonprixie. Takich jesiennych nowości modowych, szczerze powiedziawszy, to nie zauważyłam, ale dresiki, jakoś tak mam taką ochotę właśnie na takie, kupić sobie nowe rzeczy, żeby fajnie wyglądać po domu po prostu. Kolejna rzecz, którą zamówiłam, to brązową spódnicę sweterkową. Nie wiem, po co to zrobiłam. Rozmiar 48 przez 50. Nie wiem, po co to zrobiłam, bo mi się... Ja wiem, dlaczego to zrobiłam. Bo mi się strasznie podobają te outfity ze sweterkowymi spódnicami. Sweterkowa spódnica, czy tam do tego jakaś koszula, czy do tego właśnie komplet w tym samym kolorze sweterek. Strasznie mi się to podoba, ale to nie jest, Magdalena, na twoją figurę. To nie jest na figurę jabłka. To wygląda bardzo źle u mnie. Ale zamówiłam <laughs> z ciekawości. Tutaj jest guma bardzo mocna, rozciągliwa jest, ale niesamowicie jest mocna, więc jak ja ubieram tą spódnicę, to ona mi się wrzyna mi się po prostu w brzuch i jest mi bardzo niewygodnie i bardzo niekomfortowo i po prostu ten mój brzuch gdzieś tam nieładnie w tym wygląda. Sama spódnica bardzo fajna, w sensie no taka sweterkowa w takim, takie jakby w takie rąby, w taką jakby krateczkę odwróconą, też jest bardzo, bardzo rozciągliwa, więc tutaj na dole się dopasowuje, ma tutaj właśnie takie jakby miejsce na bioderka, zobaczcie. Zobaczcie, tutaj jest właśnie takie miejsce na bioderka, których ja nie mam. I ta guma, która się wpija w brzuch okrutnie, więc zwracajcie na to uwagę, jeżeli wolicie mieć więcej trochę miejsca, żeby to się nie wpijało. Myślę, że tutaj rozmiar większy byłby fajny, ale z drugiej strony no nie podoba mi się, jak to wygląda na mnie. No po prostu skończ. Muszę sobie to po prostu już przeanalizować, już chyba to do mnie dotarło w tym momencie, bo to jest kolejna spódnica tego typu, którą sobie zamówiłam, która nie pasuje. No nawet do tego by nie głupio wyglądało taki secik. Skończ, Magdalena, z zakupowaniem takich po prostu kiecek, takich spódnic. Nie dość, że mam problem ze spódnicami ogólnie, no to jeszcze z tego typu obcisłymi, sweterkowymi i tak dalej, i tak dalej, więc nie. No ogólnie fajna.
Jak ktoś potrzebuje. Widziałam, że były brązowe, właśnie widziałam, że były szare, widziałam, że były czarne z różnych właśnie takich sweterkowych komplecików, zestawów. No po prostu na mnie to nie wygląda dobrze, no nie wiem, po prostu tutaj trzeba wziąć pod uwagę rodzaj sylwetki. Tak jak mówiłam, ja mam sylwetkę jabłko, na pewno na gruszce to będzie wyglądało lepiej, raczej płaski brzuszek, wcięcie w talii, bioderka, ta spódniczka pięknie się na tych bioderkach opnie i będzie wyglądało jak ta lala. No nie dla mnie, no nie dla mnie. U mnie to po prostu wygląda tak, że spódnica owa <laughs> opina się na brzuchu, no bo brzuch jest jakby najszerszą tutaj moją obwodem, nie biodra, więc opina się właśnie ta guma. I dalej tam, gdzie powinny być biodra, no to ich tych bioder nie ma, no i tam jest po prostu pusto. Tam jest pusto pod spodem, więc ta spódnica robi się takim właśnie kołem młyńskim. Kołem młyńskim dookoła opasa mnie właśnie w pasie w brzuchu i później już nie ma na czym się opiąć. I tu jest ten problem. Nie ma na czym się opiąć, nie ma bioderek właśnie. I to uważam, że to tak... Ja mówię swoją opinię, mówię o tym, jak to wygląda na mojej sylwetce i później tak to wygląda właśnie, no, że mi się to nie podoba, no i tyle. No i na sam koniec zostawiłam spodnie w kratkę, którymi się zaskoczyłam bardzo pozytywnie. Rozmiar 50, kratka jest tego typu, czarno-szara. Z przodu są tak elegancko wykończone, nic się tutaj nie rozciąga. Z tyłu natomiast mamy gumkę, która się rozciąga. Są szlufki, co jest dla mnie bardzo ważne. No jak ubieracie tego typu spodnie z gumką, to fajnie, żeby był pasek, żeby było miejsce na pasek, żeby po prostu można było ubrać, przyciągnąć i żeby wam nie zjeżdżały z tyłka. Z przodu są kieszenie takie na skos. Z tyłu są kieszonki takie ala garniturowe. Zobaczcie, właśnie takie pęknięcia ala garniturowe. I uważam, że jest tutaj wysoki stan. Naprawdę, naprawdę dobrze leżą. Nogawka prosta, nierozszerzana, taka zwyczajna, prosta, nie obcisła też bardzo, więc bardzo to doceniam, tak normalnie, tak można powiedzieć uniwersalnie zupełnie, bo tak sądzę, że te szerokie, wielkie, szerokie pory już niedługo, za rok, może dwa, skończą być modne i wtedy będzie po prostu lipa. Więc uważam, że prosta nogawka, uniwersalna, ponadczasowa tutaj jest, spodnie w kratkę. Chociaż takie szerokie też mi się podobają, no tutaj dużo mówić. Takie szerokie spodnie pokazywałam wam ostatnio właśnie w tych ocenach. Oceniałam stylizację dziewczyn z internetu. Jeżeli nie widziałyście, zobaczcie sobie, link zostawię wam tutaj. No i te szerokie spodnie w kratkę też mi się podobały. Po prostu one fajnie równoważyły całą stylizację, fajnie to wyglądało. No jeszcze może się na takie natknę. Na razie się natknęłam, więc mam te.
I tak mi się wydaje, że je sobie zostawię. A tu może być biel, czerń, jakakolwiek szarość do tego dodana. Także bardzo, bardzo mi się podobają te spodnie w kratkę do właśnie jakiejś stylizacji, czy takich bardziej sportowych, czy bardziej eleganckich. No fajnie. No fajnie, dajcie mi znać, jak leżą, dajcie mi znać, czy dobrze to wygląda, ale jestem pozytywnie, pozytywnie zaskoczona nimi. No materiał jest taki właśnie ala trochę bawełniany, może wam tak zbliżę. Bawełniany, taki trochę elegancki. Nie mnie się za bardzo, bo je tutaj po prostu przerzucam z jednej strony na drugą stronę. Nie mnie się za bardzo, więc w porządku. Więc jestem na tak. Byłabym skłonna je sobie zostawić. No i co sądzicie o tych spodniach? Co sądzicie o tym zamówieniu? Ja uważam, że okej. Tak widzę, że mam takie rzuty. Rzut teraz mam sportowych ubrań, rzut właśnie dresów, rzut takich rzeczach po domu. No teraz się dużo siedzi po domu, ja teraz siedzę dużo, dużo po domu. Skończyły się wyjazdy, więc widzę właśnie ten deficyt w mojej szafie i chciałabym właśnie mieć coś fajnego, wygodnego, ale ładnego jednak po domu, żeby można było gdzieś wyjść do sklepu, do paczkomatu, podskoczyć szybko, no tego typu po prostu ubrania. No i następny rzut, który na pewno będzie się u mnie pojawiał, to będą basiki w jednym kolorze, w kolorze czarnym, co wam tutaj będę dużo mówić. Ostatnie wydarzenia w naszej rodzinie, dwa ostatnie pogrzeby zweryfikowały zawartość mojej szafy. I co? No i staję przed szafą, sytuacja jest taka, informacja, że za 2 dni pogrzeb, staję przed szafą, no i kurde, nie mam sobie co ubrać. Nie mam czarnych ubrań w swojej szafie. No i taki jest problem. Mimo że nie chodzę, mimo że nie bardzo lubię się z tym kolorem czarnym, mimo że gdzieś od niego stronię i wybieram coś innego, no to jednak taka klasyka w szafie być powinna, tak uważam. Właśnie dlatego mówię o basicach, o czymś gładkim, do marynarek, pod spód, jakiś golfik, coś takiego właśnie typu long sleeve. Chodzą za mną long sleeve'y, na pewno w jednym kolorze, na pewno w kolorze czarnym będę musiała coś ogarnąć. Więc aktualnie basiki i trochę więcej koloru czarnego, tak na wszelki. Tak na wszelki wypadek po prostu, żeby później nie świrować. 2 dni nie ma za bardzo co zrobić, jeśli chodzi o zamówienie internetowe, ale moja mama mi odpowiadała, że dawno, dawno temu, w latach 90. w Krakowie był taki sklep pogrzebowy. No i to muszę wam, to jest bardzo ciekawy koncept, że wszystko w tym sklepie było właśnie czarne i dla mężczyzn, i dla kobiet były płaszcze, były spódniczki, były koszule, były sweterki, więc no, klientela była dosyć mocno skategoryzowana, można powiedzieć, ale to był taki właśnie sklep w Krakowie, w którym można było kupić tylko i wyłącznie czarne ubrania albo takie po prostu Z przeznaczeniem właśnie pogrzebowym, więc no ciekawe. Nie jest to łatwy temat do poruszania, ale myślę, że trzeba poruszyć, bo myślę, że nie tylko ja zostałam postawiona w takiej sytuacji. No to takie rzeczy też trzeba mieć. Ja jestem jednak zdania, że na pogrzeb, na taką rodzinne spotkanie, ten kolor czarny, kolory stonowane, jakaś tam elegancja, no jednak jest wymagana. Więc no tak wam tutaj, tak was informuję. Więc ostatnio te zakupy w Bonprixie są takie mocno basicowe dla mnie. Ostatnio było mierzenie t-shirtów, jeżeli nie widziałyście, to też sobie zobaczcie. T-shirty, dzisiaj takie bardziej dresowe, spodnie dresowe plus spodnie w kratkę, no i następne też takie będą. W czym chodzicie po domu w ogóle? Ja do tej pory miałam taki swój mundurek, leginsy i tunika, ale właśnie od pewnego czasu lubię chodzić w dresikach, lubię chodzić w spodniach dresowych i w t-shircie i na to właśnie jakiś kardigan. To jest aktualnie moje codzienne ubranie, mój codzienny mundurek domowy, więc tak wyglądało dzisiejsze mierzymy. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję koniecznie. Linki do wszystkiego oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem, to Wam przypominam, żeby jakby coś, jakby ktoś coś szukał fajnego, no to zostawiam. A na dzisiaj to było wszystko, ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!